Dzień dobry Polsko, bardzo wcześnie, w niedzielę rano, jest tyle co po 8. Jesteśmy na Podlasiu, w powiecie grajewskim, w miejscowości Radziłów. Jesteśmy u Roberta, który ma lat 34. I za chwileczkę odbędziemy z nim krótką rozmowę o jego aktywności w sieci. Ja jestem Aleks, a wy oglądacie transmisję na żywo realizowaną przez Fundację ECPU Polska Łowcy Pedofili. Robert, wcześnie rano, niedziela. Zacząłeś dzień, już jesteś ładnie ubrany. Myślałem, że my cię w piżamie zastaniemy, a ty już spacerek gdzieś na miasto z piwkiem.
No.
No, wcześnie wstajesz.
Komarów tu pełno.
No pełno komarów, a nie przejmuj się komarami, to jest twój najmniejszy problem.
No nie, no to
Robercik, masz 34 lata, zgadza się?
tak jest.
Zgadza się. Korzystasz z internetu?
No korzystam.
Korzystasz. I co robisz w tym internecie?
No to i muzyki słucham i tam piszę z różnymi.
No. A jakiej słuchasz muzyki? Jaką muzykę lubisz?
A ja te disco polo tylko słucham, to tam ja to takich nie słucham, no.
Disco polo, bo to takie wasze z Podlasia, nie?
No. A tak to...
No dobra, a poza muzyką co jeszcze robisz w tym internecie?
No to piszę z różnymi dziewczynami tam to.
Z dziewczynami piszesz.
No.
A masz swoją dziewczynę?
Nie, nie, no.
Nie masz.
Dziewczyny nie mam.
Czyli szukasz, intensywnie poszukujesz.
No poszukuję. No.
No dobra, i te dziewczyny, z jakimi piszesz, to ile mają lat?
Ty, ja wiem, jedna ma 19, druga 15, ale to co to za małe.
Za mało. A jakieś młodsze jeszcze masz?
Dziewczyny. Nie, nie mam, nie.
Nie masz. Powiedz mi proszę, czy to jest komunikator, z którego korzystasz? Czy to jest twój profil? Przyjrzyj się. Czy to jest twój?
Tak.
Tak. I teraz zobacz, nie czytaj imienia, bo to imienie jest ważne, tylko zacząłeś rozmowę z pewną osobą i ta dziewczynka odpisała tobie, ja mam na imię, to jest nieważne jak ma na imię, ale napisała ile ma lat.
No.
Spróbuj przeczytać.
No to ja wiem, no.
No ile? Ile?
12 lat.
A powiedziałeś mi, że nie masz takich młodych znajomych, że nie rozmawiasz z takimi.
Nie, jest taka, jest.
A jest taka, no. A ile takich jest tak naprawdę?
Słucham, nie, nie ma więcej tych. To tylko to jedno tak opisałem tam.
Tylko ta jedna. Mhm. I o czym pisałeś z taką 12-letnią dziewczynką?
No takie głupoty pisałem.
A co to są głupoty po Podlasku? Bo ja jestem z Bieszczad, czyli z drugiego końca Polski. Jechałem do ciebie całą noc. Koledzy zresztą też nie krócej, chociaż są akurat nie z Bieszczad, tylko z innych części. No i chcielibyśmy się dowiedzieć, co to są głupoty po Podlasku. Naucz nas, co to są głupoty? Jak piszesz z taką 12-letnią dziewczynką, co to są za głupoty?
No pisałem głupoty.
No ale jakie?
I to co ja będę gadał, jakie głupoty.
No nie wstydź się, mnie się nie musisz wstydzić. Ja tu mam wszystko wydrukowane, ale chciałbym się dowiedzieć, czy to aby na pewno twoje słowa. Chciałbym to zweryfikować. Jakie to głupoty? Powiedz mi.
Co pisałem to ci.
No co pisałeś?
Nie wiem, jakieś teksty piosenek disco polo może? Czy coś innego?
Nie, kochać to tamto, to.
To tamto, to tamto. Oglądam telewizor, a potem idę się kąpać. Mogę wysłać ci zdjęcie, jak się kąpię?
No to było tak, no.
Dziecko tobie odpowiada, ta 12-letnia dziewczynka, odpowiada tobie, że ona ma 12 lat.
No to ja wiem.
A ty piszesz, że ona może oglądać takie zdjęcia, tylko, odpowiadasz tak, możesz, tylko nie musisz nikomu gadać. Czyli wiedziałeś, że dziecko nie powinno tego wiedzieć.
No to ja tak pisałem, no to bo tak było, no to ja tak pisałem, no tak było, no.
No tak było. Tak było.
Dobrze gada, no.
No dobrze gada, bo to twoje. <laughs> To dobrze gada.
No tak.
Pamiętasz jeszcze coś z tej rozmowy? Z tych rozmów, bo tych rozmów to ty byłeś bardzo dużo pisałeś.
To było tam rozmów, to dużo może było.
No, całe mnóstwo. Hopie, żeś się opisał tak, że głowa mała. Ale no to dobra. A dzwoniłeś do tego dziecka na przykład na wideo? Chciałeś się połączyć?
No nie, nie dzwoniłem, nie.
Nie widzi.
A nie, dzwoniłem, ale ona nie odbierała wcale.
No, no. Nie odbierała, nie odbierała.
No, nie odbierała wcale.
Napisała tobie, że nie może odebrać, ponieważ mama jest obok.
No, właśnie o to chodzi.
Tak ci napisała, że mama jest obok.
No właśnie o to chodzi.
A ty, jak się dowiedziałeś, że mama jest obok, napisałeś tak. To jak zobaczysz, jak się kąpie? I wysyłasz zdjęcie czego?
No ja wiem czego.
No czego? Jak to się u was na Podlasiu nazywa? Ten perski dywan to twój? Mówię to, co masz pod nogami, nie to, co masz nad przyrodzeniem.
<laughs> No to właśnie o to chodzi.
Bo tu masz takie dwa perskie dywany, widzę.
Jo.
Co, to twoje, tak?
No.
Jak się u was na to mówi? Tylko tak nie jakoś wulgarnie. Macie jakieś takie swojskie powiedzenie? Co to jest u was?
A ja nie wiem, jak to się nazywa tam, ja to tam.
Nie wiem. No. A myślałem, że się czegoś nowego dowiem, no. Nie chcesz mi pomóc, żebym poszerzył moją wiedzę. Okej. No i wysłałeś takie zdjęcie. I w jakim celu wysłałeś do dwunastolatki zdjęcie swoich dwóch perskich dywanów? Jednego łonowego, a drugiego pod nogami. Takiego, nie wiem, z Kowar albo skądś.
To ja wiem, tam pisałem, że...
Ja ci przypomnę, co pisałeś. <laughs> To jest ciekawe. Już wiem, jak to nazywacie. Patrz.
No.
To moja Suśka. Suśka na to mówisz? Suśka? Dziecko ci mówi, że to jest dziwne.
No ja nie wiem.
A ty się pytasz, czemu dziwne? Ja dla ciebie wszystko. A ty tak pisał.
A to ja tak pisał dla... Że to wszystko. No to może i tak, no to może i tak pisałem, no bo to pisałem.
Tak, Kazimierz, ty tak pisał. Ty tak pisałeś.
Ja nie pamiętam teraz, bo tam co to tam.
No co, pewnie porobiony byłeś jakimś piwem.
Co?
Porobiony pewnie byłeś jakimś piwem, tak jak i dzisiaj.
No to może tam pijany byłem, to i tak gadałem takie głupoty.
I co, i to tak cię usprawiedliwia twoim zdaniem, że jak byłeś pijany, to mogłeś tak do dziecka pisać.
No. No.
To cię usprawiedliwia.
To i tak może być to.
To cię nie usprawiedliwia. Ale to jest jeszcze nic. Jak wysłałeś do dziecka zdjęcie swojego przyrodzenia otulonego perskim dywanem, Dziecko ci napisało, że wolałoby cię zobaczyć z twarzy.
Tak?
Tak, tak ci napisało.
O.
A ty co odpisałeś? Ale ja tylko kutasa mogę, bo mi się podobasz. To tobie wysłałem. To normalne było. Ja nawet mogę coś innego zrobić, piękna. Nie gniewaj się. I wysłałeś kolejną rzecz. Tym razem to już nie było zdjęcie. Pamiętasz, co to było?
A chuj, ja się już więcej nie odzywam tam do takiej rzeczy, to ci...
Nie klnij. Robert, nie klnij. Umawialiśmy się, że nie będziesz klął.
No dobrze.
Niedziela. A ty przy niedzieli tak klniesz od samego rana. To, że pijesz, to jedno, ale jeszcze klniesz. Ja ci powiem, co wysłałeś. Wysłałeś film z masturbacji. Jak się sam zadowalasz. Tam kolega stoi, nie patrz, to jest tam nasz kolega. Halo, tu jestem.
A to kolega tam stoi.
A no, nasz kolega tam stoi. No, tak se poszedł do słoneczka, bo akurat on jest zimnolubny, także wiesz. Poszedł się dogrzać, bo ma zimną krew.
A, bo za gorąco może.
No, jakbyśmy cię zobaczyli, to nam tak ciśnienie skoczyło, że rany boskie. Dobra, słuchaj, skupmy się na tym, co jest dla nas ważniejsze, nie na koledze, który tam wie, co ma tam robić.
No nie, no to ci no.
Robert, wysłałeś film z masturbacji. Co to jest masturbacja, chyba ci nie muszę tłumaczyć.
Słucham?
Co to jest masturbacja, chyba ci nie muszę tłumaczyć.
No to ja wiem, co to jest.
No u was na Podlasiu to jest to samo.
To ci ja wiem, co to jest masturbacja.
No nie dziwię się, bo wysłałeś potem kolejny film.
To ci mnie nie musi gadać.
Jak to robisz? O, widziałaś wszystko moje na dole, a ty na dole nie zrobiłaś zdjęcia dla mnie.
No to jest prawda. To jest dobrze.
No nie zrobiła ci. Nie chciała ci dziewczynka dać.
No nie, nie, nie zrobiła.
Patrz, jakie grzeczne dziecko, a ty taki niegrzeczny jesteś.
Nie, nie. To by prawda, panie policjancie.
No prawda, no ja wiem, że to prawda, panie PDF-ie. A mi to stoi. Może lepiej nie będę mówił, chyba że chcesz zobaczyć. Dziecko ci mówi, że ma 12 lat. A ty odpowiadasz tak.
Też prawda.
Czekaj, no daj, że skończę. Coś taki wyrywny. A co to przeszkadza? Możesz pokazać i znowu wysłasz kolejne zdjęcie swojego małego przyjaciela.
No ja wiem, no to
Ale to jest dobre. Widać, bo to jest robal. To mój tym, co sikam. Taki brzydki. Ty no, faktycznie brzydki.
no to, no nie wiem, to tak było, no to tak było, no to ci.
No tak było. I on jest brzydki. Widziałem kilka zdjęć. Zgadzam się z tobą.
Że brzydki?
No. No chyba nie liczyłeś na to, że cię pochwalę.
<laughs> O nie, no to ci brzydki, to brzydki, no.
No jak brzydki, to brzydki, zgadza się. Chyba u każdego faceta tak wygląda. Mojego widziałaś.
No.
Taki jest jak stoi. Jak stoi, to można się nim pobawić, w rękę wziąć i poruszać.
No.
A mi dalej stoi to co rano. Nie wiem czemu. Do szkoły nie chodziłeś? Nie wiesz czemu tak? Poranny wzwód? Znaczy, że zdrowy jesteś. Przynajmniej na ciele. Bo zdrowy na umyśle do dziecka by takich rzeczy nie pisał.
No nie, no to ci.
No to nie. Muszę coś z nim zrobić. Tylko nie wiem, co ty widziałaś. Chcesz jeszcze zobaczyć? To dla wszystkich jest dobre. Chociaż będziesz widzieć, co mają faceci. To jak ci to pokazywać? A w sumie tobie mogę. I wysyłasz kolejny filmik masturbacji. I jak piękna? Mija kilka godzin.
Zawiesiłeś rozmowę z dziewczynką, wznowiłeś ją kolejnym filmikiem z masturbacji, niezliczonym.
No tak.
Masz, chłopie, krzepę. Nie wiesz, co to jest? Wytłumaczę kiedyś tobie. To się kobiecie wkłada w dziurkę, co masz na dole. Po czym znowu wysyłasz zdjęcie, bo mija, nie wiem, dzień czy parę godzin.
To ja tak gadam.
No ty tak gadał.
No to gadałem, no to, bo to wszystko ten, to.
No gadałeś. Znowu mi stoi. Możesz pokazać to swojej koleżance z klasy? Jeszcze muszę wziąć leki, żeby mi nie stał. Jakie to leki bierzesz?
Ja leków nie biorę wcale.
To czemu pisałeś, że musisz wziąć leki, żeby ci...
To tak o specjalnie pisałem, tylko tak o, takie głupoty.
A,
Ja tam leków nie biorę żadnych też.
żeby ci nie stał. Ja mam taki lek. U mnie to się ciupaszka nazywa.
No to da.
Nie wiem, jak u was się na siekierkę mówi.
No ja nie wiem, jakie to leki są to.
Nie wiesz, takie ostre. Mają trzonek, obuch, a z drugiej strony jest ostre.
Jo?
I tak się robi ciach.
To może i mają.
Na pieniek i leczy, chłopie, na całe życie.
Jo?
No.
Może i mają. To ja nie wiem.
Takie jest. Gadam ci, chłopie, skuteczne jak cholera. W życiu już się nic nie stanie. Chyba że serce z wrażenia. I potem zacząłeś to dziecko urabiać. Ale ja ciebie kocham. Jesteś piękna. Wiesz o tym?
No to jest prawda wszystko, ja to gadam.
Ja cię nie kłamię. Tak na spowiedzi widzę się tutaj ładnie klepiesz. Fajnie. Może ci humor poprawić. Nie wiem, jakbyś chciała. Może ci robaka pokażę, ale nikomu nie mów. Ale koleżance możesz pokazać. Zaraz wyślę.
No, było tak, no, było tak.
No i co znowu wysłałeś? Filmik. Ty jesteś normalnie, chłopie, prawie jak jakiś, wiesz.
Pojebany. No normalnie pojebany jestem.
Nie, nie przeklinamy, Robert.
A, przepraszam, no.
Przeproś, nie przeklinamy, nie przeklinamy. No dobra, już, już.
Przepraszam pana.
Nasze uszy to zniosą, ale nie tylko nasze uszy tego słuchają.
No.
Wiesz, że jesteś piękna? Ja bym z tobą poleżał, bo mi się podobasz. Widziałaś wszystko? Stoi mi znowu. Muszę sobie zwalić chyba. Może wtedy nie będzie stał. I sperma z tego jest, jak się zwali. Pokażę, tylko będę zdrowy, bo teraz będzie ciężko. Chyba że pół godziny poczekasz, to idę walić do łazienki. Zwalić sobie suskę. Suskę. To tobie nagram, jak się to robi. Suska. No, to ci powiem, że po Podlasku tak inaczej się to nazywa.
No to ale nie nagrywałem, ale tam tak.
Jak nie nagrywałeś, jak wysłałeś od cholery tych filmów?
No.
Robert, no nie lej wody, no. Nagrywałeś, wysyłałeś i w rewanżu piszesz, a nie, jeszcze tak.
No to wysyłałem, no to ci.
Surak stoi. Suska, surak. Tak raz jesteś taki, taka hermafrodyta jesteś. Raz męska, raz żeńska, suska, surak. Tak.
No dobra, no niech ci będzie. Surak stoi. Mogę zdjęcie wysłać ci. Widziałaś już wcześniej? Dziecko ci odpowiada, że nie powinno tego oglądać, ponieważ kolejny raz ci przypomina, że ma 12 lat. A czemu nie? Jesteś kobietą. To dobre.
Kurwa z komarem.
Robert? Bo ja takiego komara zaraz za ciebie naślę, że normalnie odessa się całą krew, chłopie.
Przepraszam bardzo. Przepraszam.
No to nie przepraszaj, bo nie o mnie tu chodzi, ale umawialiśmy się, że nie będziesz klął. A ty pokażesz coś swojego, cipkę albo majteczki, a mi dalej stoi.
No, to jest prawda, to jest prawda, ja.
Chłopie, to jak ty tak tyle normalnie ładujesz w siebie tych procentów i ci stoi, i stoi, i stoi, to ja ci powiem, że nie jeden zdrowy chłop by ci zazdrościł.
Ja tak gadam, no.
A może w tej szaleństwie jest metoda, że może to trzeba grzać od rana właśnie piwsko i wtedy stoi. Co ty na to?
To czeka, panie policjancie, to trzeba jakąś babę, kurwa, <laughs> znaleźć jakoś, bo to...
No to czego nie szukasz baby, tylko dzieci?
No.
Z iloma dorosłymi kobietami piszesz?
To ja piszę takie głupoty, kurwa.
No piszesz głupoty, zgadza się, ale z iloma dorosłymi kobietami piszesz?
No. To ja tak to nie piszę tako.
Nie piszesz. A z iloma dziećmi piszesz?
No to tylko 101, jakoś zapoznałem się na tym, jak to się nazywa. A nie, ja tam się nie odzywam. To ja się nie odzywam, tylko ten, jak to mówię, ten, jak to.
Spokojnie, spokojnie, kreweta, spokojnie. I tak dalej, i tak dalej. I non stop jedno i to samo wysyła zdjęcia. Ja nago leżę, a ty? Strasznie mi stoi ten mój surak.
No.
Co ja mam zrobić? Oj, biedny to.
Takie, tak było.
Tak było. I zastanawiasz się, co masz zrobić?
No tak było, no. Właśnie. No bo tak było, no to jest prawda, no to jest prawda.
Między drzwi. Między drzwi i zamknij drzwi. A myślałeś, że jak tak stoi, to jak włożyć między drzwi a futrynę i trzasnąć drzwiami. Może by pomogło, może by nie stał wtedy. Co ty na to?
O, dobrze gada.
No, to może byś spróbował następny raz. Jak tak ci najdzie, to między drzwi i futrynę i tak pociągnąć szybko drzwi.
No, no,
Tak jak się zęba dawniej wyrywało na klamkę.
no.
Mogę pokazać mojego suraka. Pokazać piękna? Wysłać zdjęcie? Koleżance pokaż jutro. Może jej się to spodoba. Zaraz zrobię zdjęcie. I sru, kolejne dwa zdjęcia twojego przyrodzenia lecą do dziecka. To co, pokażesz koleżance? Po co namawiałeś, żeby...
No, to prawda, jo. To ja tak pisał, no.
No, ja wiem, że to prawda. No ty tak pisał. Patrz.
No.
Znowu twój kolejny, a to już jakiś inny perski dywan. Płytki masz w łazience, widzę. O. To ty, nie?
To ja, no.
No, ty, znaczy kawałek ciebie. Ten gorszy kawałek.
No.
No. Surak, nie?
Jo.
Surak.
<laughs>
O, i tutaj znowu ty.
No.
No. I tutaj.
Jo.
Jak mnie się podoba, jak ty jesteś ze mną zgodny, normalnie, Robert, jak mnie się dobrze rozmawia z takimi ludźmi. A Robert, a teraz tak całkiem na poważnie, czy masz świadomość, że Wysyłanie takich rzeczy do dzieci.
Ja nie będę wysyłał już takich ten.
No, ja mam nadzieję, że nie będziesz wysyłał, bo to jest ta nasza rozmowa dyscyplinująca.
A nie?
Ale powiedz mi, czy masz świadomość, że wysyłanie takich rzeczy do dzieci, no to jest przestępstwo?
No nie można, może i nie można, bo to ja wiem, że nie można tam dzieciom wysyłać takich rzeczy, bo to...
No. No. To czemu wysłałeś?
Ja nie wiem, co mi się stało, pijany byłem i jakoś tak się stało, no.
Ale ty, ale to cię nie usprawiedliwia, że byłeś pijany.
Tam się nie chciałem tego.
To cię nie usprawiedliwia, że byłeś pijany. No, <laughs> powiem ci, że no to jest dla mnie żadne wytłumaczenie. A to dużo pijesz, często pijesz?
No trochę piję, no to.
To może wartałoby wtedy w ogóle, nie wiem, telefon gdzieś wyrzucić, żeby go nie brać do ręki, nie krzywdzić takim...
A ja drugi telefon teraz mam, już nie mam tego nawet numeru.
A, czyli masz już inny numer. No ale internet dalej masz ten sam.
No. Tak.
I dalej z niego korzystasz.
Tak jest.
I dalej piszesz.
No.
No, to może
Ale nie z tą dziewczyną, tylko inaczej zmieniłem ten, jak to no, na Facebooka, no.
na inną dziewczynkę. Znalazłeś sobie inne dziecko. No, ale znalazłeś...
To na swoje koleżanki, bo już te starsze takie to, są w moim wieku to.
Nie, ja mówię o dzieciach, wiesz. No to nie takie starsze, to jeszcze całkiem młode kobiety. A nie wpadłeś właśnie na to, że może by koło takiej się zakręcić?
O kim?
Żeby się koło takiej właśnie w takim wieku zakręcić. Nie wpadłeś na to?
To można.
No. Myślę, że to byłoby lepsze dla ciebie, bo byś nie popełniał przestępstwa. Lepsze byłoby dla dzieci, bo byś ich nie krzywdził. Masz własne dzieci? Nie masz, nie?
Nie, dzieci nie ma.
Nie masz. Lepiej, żebyś nie miał chyba. Ja myślę, że dla tych dzieci byłoby lepiej, co to ich nie masz, żebyś ich faktycznie nigdy nie miał, bo jesteś niebezpieczny dla dzieci. Ja przeczytałem tylko takie softy, czyli te delikatne rzeczy, co pisałeś.
Może i nie. Tak?
Tak, to były delikatne rzeczy.
Może i tak być, jo?
No i tak może być. Wiesz, Radziłów tutaj, gdzie jesteśmy na Podlasiu, to nie jest taka mała miejscowość. Tutaj, no to jest kawałek miejscowości gminnej. Mieszka tutaj też trochę dzieci i no to komary najmniejszym problemem twoim są, tak jak mówiłem.
Komarów pełno.
Tutaj mieszka trochę dzieci i ja się trochę boję o te dzieci. Bo jak ty tak wiesz, chodzisz cały czas taki napruty i nie kontrolujesz, co robisz, bo sam powiedziałeś, że nie kontrolujesz, co robisz, bo byłeś wypity.
No.
To ja się tak trochę boję o los tych dzieciaków tutaj.
Ja tam tutaj nie chodzę chyba, tu tyle dzieci.
A chyba, to pewności nie masz.
A ja nawet nie widzę tu, czy ja to tam tak nie chodzę tutaj.
No to lepiej, żebyś faktycznie nie chodził, bo zaczynam się o te dzieci martwić, bo ty się nie do końca chyba kontrolujesz, co robisz. Często chodzisz taki nabomblony?
No ja tam wypiję dwa piwa, trzy piwa, czy tam ile.
Jakbym teraz dał ci alkomat, żebyś dmuchnąć, ile byś wydmuchał, jak myślisz?
No to może i będzie.
To majówka chyba tak zdrowo weszła majóweczka, nie?
A jo, może by i dobra majóweczka by była.
No. No. To byś tak zdrowo wydmuchał pewnie, nie?
<laughs> No, by była.
No i słuchaj, powiedz mi, bo tak jak ci powiedziałem, to co robisz, to jest przestępstwo. No i co by było teraz, jakby, nie wiem, cię zamknęli do więzienia za to?
Co byś powiedział? Ja cię nie zamknę, bo ja nie jestem od tego, ale co byś powiedział, gdyby cię zamknęli?
Nie, to ja tam przepraszam, że takie coś robiłem i
I co? I już nigdy nie będziesz tego robił?
nie.
Obiecujesz?
Już obiecuję, że pierdolę tam już...
Nie, no i patrz.
O, przepraszam.
No Robert, no.
Już nie będę robił takie rzeczy i tam...
Ciekawe jak długo. Aż się znowu nabomblisz tak mocniej, co?
To zobaczy. To zobaczy pan.
A to ja... <laughs> Wiesz co, jak drugi raz bym to samo zobaczył, to ja myślę, że wtedy to spotkanie byłoby miało zdecydowanie inny wymiar i byłoby mniej miłe dla ciebie, bez wątpienia. A Robercie drogi, tak jak powiedziałem, takie pisanie, wysyłanie tych treści, bo ja przeczytałem te najdelikatniejsze rzeczy, ale wysyłanie tych treści jest bardzo niedobre i bardzo szkodliwe dla dzieciaków i bardzo niebezpieczne.
No to ja rozumiem o tym to ci, ja rozumiem to ci.
No i naszym obowiązkiem w tej sytuacji, stojąc na straży bezpieczeństwa dzieciaków, ich radosnego dzieciństwa, naszym obowiązkiem było powiadomić policję, że taki oto Robercik z takiego oto pięknego Radziłowa na Podlasiu pięknym robi takie brzydkie rzeczy.
No tak. No.
No masz to szczęście, że z Grajewa, z Komendy Powiatowej Policji w Grajewie do Radziłowa jest trochę, także radiowóz pewnie podjedzie za niedługo. Poczekamy sobie, co? Aż przyjedzie radiowóz. Co ty na to?
Dzisiaj podjedzie?
No i opowiesz panom, co robiłeś. Opowiesz panom, czy nie opowiesz panom?
To mnie zamkną.
Może cię zamkną, to nie ja będę o tym decydował. No ale jak przyjadą, to co? Powiesz panom, tak? Przyjadą policjanci, co powiesz?
To powiem, no to ci powiem. No.
Wyobraź sobie tę sytuację. Podjeżdża radiowóz i co mówisz? Dzień dobry. Trzeba zacząć grzecznie, nie? Przy niedzieli.
No.
Dzień dobry, jestem Robert i robiłem, co robiłem.
No to powiem, co robiłem i wszystko i...
I co? I na obiad do domu.
A ja na obiad do domu, oni cię wypuszczą.
A to ja nie wiem, może cię nie zamkną.
To lepiej niech pan nie wzywa i...
Tak myślisz?
No.
No nie wiem, no mówię, oni to będą z pół godziny jechać, to jest prawie 40 km z Grajewa do Radziłowa.
To ci ja więcej tam... Więcej niech pan ten, jak to tam... Ja przepraszam wszystko i już się więcej się nie odezwę. Telefon wyrzucę całkiem i tam nie chcę.
No to byłoby dobre. To znaczy, wiesz co, telefonu nie musisz wyrzucać, bylebyś z internetu nie korzystał.
Nie będę korzystał z internetu i tam niech pan nie dzwoni.
No nie wiem, nie przekonałeś mnie jakoś.
Ja tam nie chcę problemów, żeby mnie zamknęli, bo
A to już trochę za późno. Jakbyś nie chciał problemu, to byś nie pisał z dziećmi. A ty jednak świadomie zaczepiłeś dziecko, świadomie z nim pisałeś, świadomie wysyłałeś do niego swoje nagie zdjęcia, świadomie wysłałeś filmiki, jak się masturbujesz. Więc ciężko jest mówić, że wiesz, no tak lekko ci odpuścić, no.
Myślę, że to tak chyba nie może się skończyć. Tak trochę byś jakąś karę musiał chyba jednak ponieść, nie?
To mandat zapłacę i chuj tam.
No patrz, i klniesz. Za klnięcie zapłacisz mandat. Bo za używanie brzydkich słów też się płaci mandaty. A jaki byś mandat zapłacił za to, że molestujesz dzieci, twoim zdaniem? Jaki mandat byś sobie zaproponował?
To bym zapłacił to.
No dobra, a jaki byś sobie zaproponował mandat? W jakiej wysokości?
A ja nie wiem, ile by proponowali to.
No ale ile byś zapłacił? Jak ty byś wycenił swoją winę?
A ja nawet nie wiem, ile oni by chcieli tam, ja nie wiem.
No jakby ci powiedzieli na przykład 5000 złotych, zapłaciłbyś?
No 5 to może i nie, ale to.
A, że za dużo za krzywdzenie dzieci.
No.
A 4000.
To bym zapłacił.
A, to już 1000 mniej to dałbyś radę.
No.
Mhm. I 4000 złotych twoim zdaniem wynagrodziłoby krzywdę dzieciom.
Tak.
Jesteś fantastyczny. Idiota. Ech. Robert, to sobie rozmawiamy, śmieszkujemy, żartujemy, no ale to nie w tym rzecz.
No.
Teraz już całkiem na poważnie. Tak jak powiedziałem, z Komendy Powiatowej Policji w Grajewie tutaj do Radziłowa jest 30, prawie 6 kilometrów.
No.
Więc radiowóz będzie chwilę jechał. To on za chwileczkę się tutaj pojawi. My zakończymy nasze nagranie, nie będziemy tak długo tutaj męczyć naszych widzów twoją osobą, bo myślę, że w niedzielny poranek mają dużo milsze rzeczy niż oglądanie ciebie tak długo. Poczekamy na radiowóz. Tak jak ci obiecałem, poczekamy na radiowóz, przyjadą panowie, zobaczymy, co panowie powiedzą. Na ten moment ja tobie dziękuję za rozmowę, poczekamy sobie tutaj w cieniu, bo się robi ciepło i słonecznie na Podlasiu. No i tyle. Bo tak jak powiedziałem, to co robisz jest opisane w kodeksie karnym, jest opisane w artykule 200 kodeksu. Miałeś w ogóle jakieś do czynienia z prawem? Miałeś jakieś przestępstwo? Jazda po pijaku, nie wiem, cokolwiek?
Nie.
Nic. Taki grzeczny byłeś do tej pory.
Tak.
Ale takie, o patrz, żeśmy łobuza grzecznego spotkali. Taki dualizm. Ale to, co robisz, to jest przestępstwo opisane w artykule 200 kodeksu karnego. Przestępstwo pedofilii. I niestety nie możemy tobie odpuścić. Robert, tu jestem. Halo. Tu ziemia. Kojarzysz jeszcze, tak?
Ja widzę, ja widzę.
Widzisz mnie jeszcze. To dobrze, bo ja ciebie też widzę.
Ja widzę.
Nie, no to dobrze, że widzisz. No. Ja wiem, że ty się rozglądasz za tym piwkiem, co miałeś w ręce gdzieś pewnie. Nie wiem, gdzie to piwko zostało, mniejsza z tym, nieważne.
Piwko pewnie wylane już.
Nie, a na cholerę nam wylewać twoje piwo, Robert. A pij sobie, twoja wątroba, twoje zdrowie. Tylko nie rób krzywdy dzieciom, jak wypijesz. Dobra, skupmy się teraz tak. Jeszcze raz, żeby podsumować to nagranie konsekwentnie w oczekiwaniu na radiowóz z Grajewa. Robert, to co robiłeś, to jest przestępstwo opisane w kodeksie karnym w artykule 200, czyli przestępstwo pedofilii.
No.
Wiesz, co jest pedofil? Spotkałeś się z takim słowem pedofil?
Nie, jeszcze z takim słowem to się nie spotkałem.
Dotarło kiedyś do ciebie? Za trudne słowo. Nie spotkałeś się. No okej, to pedofil to jest taki człowiek, który pisze do dzieci, wysyła im zdjęcie swojego przyrodzenia, filmik, jak się masturbuje. Czyli wszystko to, co ty robiłeś. Czyli wypełniasz tą definicję tak zwanego PDF-a, który robi takie, a nie inne zachowania. W związku z tym faktem musieliśmy, tak jak powiedziałem, powiadomić Komendę Powiatową Policji w Grajewie. Oczekujemy tutaj na radiowóz, który pewnie za 5-10 minut dojedzie, mam nadzieję, z racji odległości niestety. I tyle na dzisiaj z naszej strony, panie Robercie. Mam nadzieję, że nie będziemy musieli się kolejny raz spotykać, że dotrzymasz słowa i dasz spokój dzieciom.
Ja dotrzymuję słowa.
Ach, jakoś ci nie wierzę.
Wierzy, to ci ja pan nie jestem taki, to ci.
Ty porządny chłopak jesteś.
No jestem porządny, dobry, ale ten jak to ja tam nie chcę tam.
Dobry chłopak jesteś. Tylko głowę masz złą.
No, pić to piję, no to, ale to.
No. A jesz czasami? Oprócz tego picia to jesz czasami?
Słucham?
A jesz czasami, bo mówisz, że pijesz. A jesz też?
Czy jem, tak?
No. Czy tylko pijesz?
Mało, kanapkę zjem i na dzień i starczy.
I starczy. No, to ty ekonomiczny chłop jesteś, ci powiem szczerze.
No.
Okej. Kończymy, kochani, tego live'a. Nie ostatniego dzisiaj, to tyle wam powiem. I oczekujemy z Robertem na przyjazd policjantów z KPP Grajewo.